Polska ratyfikowała konwencję ONZ o prawach osób z niepełnosprawnościami. Polska nawet ma strategię na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Problemem jest, kiedy chodzi o wdrażanie tych jakże szczytnych słów i zapisów. Dlatego Agnieszka też kandyduje, po to, aby słowa stały się rzeczywistością. Po to, aby w końcu godne życie, niezależne życie opiekunów, osób z niepełnosprawnościami stało się faktem.
Myślę, że najważniejsze jest to, że Koalicja Obywatelska myśli o osobach z niepełnosprawnością i dostrzega, że to jest grupa, która wymaga dostosowania warunków otoczenia po to, żeby mogli lepiej żyć, lepiej funkcjonować, ale też żeby mogli płacić podatki i wtedy budżet państwa lepiej będzie miał lepszy kapitał i będzie mógł z tego kapitału korzystać. Proponujemy przede wszystkim to, aby opiekunowie, którzy zajmują się osobami z niepełnosprawnością, mogli dorabiać do tej renty, do tej renty, którą otrzymują od budżetu, co pozwoli im na godniejsze życie. Będą mogli również podejmować pracę w pewnych okolicznościach, jeśli wykażą taką ochotę.
Urlop wytchnieniowy, który pozwoli odpocząć, tak? I w tym czasie ktoś inny będzie się tą osobą niepełnosprawną zajmował. Ale to są też rozwiązania, które pomagają osobom niepełnosprawnym. To znaczy na przykład ustawa asystencka, która pozwoli na to, żeby w lepszym stopniu osoba niepełnosprawna miała wsparcie w asystentach. Większość ludzi, których spotykamy, mówią tak, my chcemy innej Polski. My nie chcemy tej Polski, którą stworzył PiS, bo w tej Polsce PiSu czujemy się źle. Wiemy, że nie jesteśmy traktowani równo, że są równi i równiejsi, że właściwie słowa, które mówi do nas władza, to są słowa, które kłamią. My chcemy Polski uczciwej, jasnej, równej dla wszystkich. I naprawdę czujemy na ulicach, że ludzie są z nami, bo wierzą, że my taką Polskę będziemy z nimi budować.